Witam, wiele osób mnie prosiło i pytało, jak zrobić wiązkę, przerobić dokładnie do radia z Androidem. Mamy taką wiązeczkę, nawet jest A4, tu też, a to akurat A3. Dobra, w każdym bądź razie mamy taką wiązeczkę i w tej wiązce brakuje czegoś takiego. Jest to przetwornik do głośników na tył, ponieważ tylne głośniki są na wzmacniaczu w Audi, a ogólnie ta wiązka jest zrobiona na bez wzmacniacza. Nie wiem, czemu tak robią, ale no tak jest to wykonane. Musimy wykonać następujące czynności. Mianowicie w tym miejscu tu jest kostka. Niestety nie ma tutaj oznaczeń, bo to jest chińska kostka, ale tu jest 8 pinów, znajduje się. I z tych 8 pinów musimy wypiąć 4. To są te dwa fioletowe i te dwa zielone. W tej kostce już po części wypiąłem te piny. Proszę. Został nam biały i szary. W różnych radiach to może być różnie, ale samo miejsce tych kostek to jest to, tak? W tych miejscach muszą się znajdować. To są te dwie kostki. Tylko w jednej kostce jest 8 przewodów. I musimy 4 z nich wyjąć i 4 zostają. Możemy je wyjąć lub uciąć po prostu. Ja jednak jestem humanitarny, wolę je po prostu zdemontować, bo jest to banalnie proste. Mamy konektory. Konektor ma, albo pokażę na tym konektorze, ma taką konstrukcję. Tu znajduje się blaszka. Ona jest odpowiedzialna za to, że jak się zapadnie, to zatrzaśnie się i pin nam nie wypadnie. Proszę bardzo, jest widoczna ta blaszka. I taki konektor można bardzo łatwo zdemontować. Tu są te same piny. Jedynie te piny u góry są inne, ale te same u dołu są identyczne. Weźmy sobie coś twardego, nie wiem, igłę lub coś tego typu. I te gniazda nie są płaskie, one mają taki dziwny kształt. Po tej, tu widać jak idzie, tak? U góry i u dołu jest taki otworek. Tam znajduje się ta zapadka. Żeby nie musieć robić tam dwie tury, można łatwo sprawdzić, gdzie jest ta zapadka. Już pokazuję. Tu mam taki konektor, tak? I miejsce tej blaszki jest w miejscu zarabiania się przewodu, czyli gdzie te przewody nachodzą na siebie. Tutaj widać, że jest zagięty, a z drugiej strony jest płaski. Patrząc z tyłu też to widać. Tu mamy górę tego pinu, więc oczywistym jest, że od góry wkładamy. Ja akurat mam konektor tylko mniejszy. Idealnie pasuje w ten otworek, więc ładnie mi to wyjdzie. Umieszczamy go tam.
Chwila ciszy i skupienia. Wszedł. Wciskam go. Zapadka się zwalnia i wychodzi. Możecie użyć igły albo czegoś, tylko to musi być takie w miarę takim kształtem, co nie, żeby to mogło zaprzeć się i odblokować to gniazdo. Dobra. Mamy te cztery, jest czwarty przewodzik. Cztery przewodziki. Zielone bodajże są od prawych głośników, fioletowe od zielonych. Fioletowe od lewych. Mogę się mylić. Tak naprawdę teraz tak nam jest to chyba obojętne. Mamy taką przejściówkę. To jest najtańsza przejściówka, jaką dostałem z radiem. Powinna dać ogólnie radę. Są też przejściówki innego typu, nie musicie patrzeć, że była taka konkretnie. Ja mam Phonokara u siebie w samochodzie i naprawdę Phonokar jest jedną z najlepszych tych przejściówek, bo nie ma zakłóceń. Ja mam Blaupunkta, nie wiem jak w Bose, ale w Bose też powinny dać radę. Robimy tak, ta przejściówka, tu są dwa cincze i zarówno w tej kostce starego typu ISO i w tej Quanlocku, tak się nazywa ta kostka, mamy wyprowadzone cincze, jak widać. I teraz tak, nie wiem czemu tu jest aż tyle tych cinczy, bo nas interesują poszczególne piny, ale dobra, można zrobić to po prostu metodą prób i błędów. Załóżmy, że to są te dwa odpowiadające sobie przewodziki. No tak, powinny być to te akurat w moim przypadku. To powinien być ten pin i ten, a środkowy to jest minus. Czyli ten czerwony i ten biały. I w moim przypadku to będzie ta wiązka. Widać to po przewodach jak idą. To sobie podłączamy. Tu posiadamy również regulację. U mnie jest taka fajna zapadkowa, to jest na śrubokręt płaski. A tutaj przewody bierzemy z izolacji i łączymy z tymi konektorami. Możemy je polutować, możemy poucinać, też polutować, obojętne. Nawet jak ktoś chce, to używać tych szybkozłączek. Ja tam nie jestem fanem tych szybkozłączek akurat w samochodach, bo to już jest trochę druciarstwo. Dobra, tak jak mówiłem, zielone to są prawe. I tak, żyłki mają dwa przewody, znaczy dwa kolory, przepraszam. To jest cały biały, a to jest biały z taką czerwoną nitką. Czerwony to jest oczywiście plus.
Jak mamy te przewody, też mają poszczególne kolory i na przewodzie, na którym znajduje się też czarna nitka, to jest minus. Czyli mamy na przykład, tu jest zielony przewód, o tu jest zielony przewód z czarną nitką, to jest minus. I ten przewód podłączamy do białego przewodu, a przewód bez tej czarnej nitki podłączamy do przewodu, gdzie jest czerwona nitka. W ten sposób je podłączamy i odpowiednio robimy to z przewodami fioletowymi. Czyli tu jest cały fioletowy przewód, podłączamy go do przewodu, gdzie jest czerwona nitka, a gdzie jest czarny pasek na fioletowym, to podłączamy go do białego. Dobra, i teraz tak. Dobra, mam go. To jest ten. Gdzie jest ten pasek? To był chyba ten przewód. Tak. To jest plus w naszym przypadku. Ja to robię po prostu przewlekając przez to oczko. Tylko jeszcze ja tego nie izoluję taśmą, tylko używam tych termokurczek. Czemu ich nie lutuję? Bo w przypadku sprzedaży takiego radia ten kupujący nie będzie się tak męczył, tak? Jak będzie musiał przerobić na inne złącze. Taka termokurczka to tam cały tam metr jest naprawdę tanio wychodzi. Albo dobra, inaczej to zrobię na odwrót. Pyk. Nakładamy sobie taką termokurczkę. To będzie zrobione tak na sztukę trochę, ale da się to zrobić lepiej, ale będzie poprawnie. Przewlekamy sobie przez to oczko przewody, czy w zasadzie żyły przewodu. O, w taki sposób, nie wiem, okręcamy, czy mówię, lutujemy. Lutowanie wiadomo, będzie zawsze lepsze, bo jak się ruszy czy coś, to nie ma obaw, że ten przewód się urwie. Możemy go sobie teraz zalutować. W sumie potem możemy tym odsączyć synę, jakbyśmy to demontowali. Zakładamy termokurczkę, grzejemy. No i mamy połączone. Drugi przewód. Czarno-zielony, czy zielono-czarny w zasadzie. Bierzemy ten, bierzemy, przepraszam, bierzemy, op, zdejmujemy izolację. Bierzemy kawałek termokurczki. Termokurczki też są w różnych kolorach, są czarne z klejem. Ogólnie czarne z klejem są fajne, ale akurat mi się nie udało takiego trafić, są te czerwone. O. Zakładamy, przewlekamy, okręcamy.
Zakładamy termokurczkę. Zgrzewamy zapalniczką czy tam gorącym powietrzem i mamy już podłączone prawe wyjście do głośników. Identyczną sytuację robimy z tymi przewodami od lewych. Podłączamy je sobie. I teraz idziemy następująco do wiązki. Mamy podłączone jakby wyjście do audio, ale potrzebujemy jeszcze zasilania do wzmacniacza tylnych głośników. Tak, w tej wiązce ISO standardowej to wyjście znajduje się tu, gdzie jest ten niebieski przewodzik. Tak jak tu widać. O, tak. Środkowy pin, drugi, pierwszy jest czarny, drugi jest zielony, znaczy niebieski, przepraszam. I to jest to zasilanie. Ten kabelek podłączamy do wyjścia z radia, gdzie zasilanie pojawia się po przekręceniu kluczyka w stacyjce. Ten przewód różnie może być opisany, może być opisany jako antena, czyli ANT. Po prostu chodzi o to, że anteny kiedyś były wysuwane, tak, i właśnie po przekręceniu stacyjki antena się wysuwała dzięki danym zasilaniu. Już wiadomo, tego nie ma, ale dalej to zostało w tych radiach. Te przewodziki sobie łączymy i w ten sposób subwoofer jest zasilany w momencie przekręcenia kluczyka. W tej wiązce akurat to jest, ale zdarza się, że często tego nie ma. Dobra. To już zrobię całą tą wiązkę, powiedzmy na gotowo. Ja jestem, żeby to zalutować, bo jednak szarpnie się tą wiązką nieraz, jak się radio wyciąga i potem te przewody się rozłażą i trzeba rozcinać te termokurczki. A wiązka już raczej u mnie zostanie, chyba że ją komuś sprzedam, jak będzie ktoś chciał, żeby na gotowo to przerobić. I tak jak mówiłem, tu jest cały biały przewód, szukałem przewodzika z czarną żyłką. To jest z czarną żyłką. Ucinamy termokurczkę. Przewlekamy przez to oczko, owijamy go. Zakładamy termokurczkę. Też można te piny pozaginać, co nie, bo jak termokurczka się skurczy, to może się przeciąć. Tutaj są takie, wiecie, ostrawe piny, można je jakoś uciąć albo ewentualnie pozaginać kombinerkami, żeby to nie wystawało, żeby termokurczki nie uszkodzić. Jeszcze kawałek izolacji zdejmę. O.
A izolacji nie założyłem? Czy mi spadła? Nawet się to trzyma. Muszę to rozwiązać i jeszcze raz termokurczkę założę, bo gdzieś chyba jej nie założyłem po prostu. Op. Ucinamy. Przewlekamy. Przez to oczko. Mówię, identyczna sytuacja jest w przypadku każdego tego przetwornika. Może być tak, że wasz przetwornik, mówię, jak te Fonokar ma już gotowe przewody, że ma właśnie oznaczone na zielono, zielono-czarny i fioletowy, fioletowo-czarny. W tym przypadku tego nie ma. I tak wygląda cała przejściówka, już jest zrobiona. Wiązka jest gotowa do zainstalowania, wszystko będzie grać i buczeć. A, jeszcze jest ta wiązka druga z tym QuanLockiem. Tutaj w tym przypadku zasilanie z wzmacniacza znajduje się na tym pinie. Tu mamy wtyczkę do zasilania. Tu jest plus, ten żółty przewód. Tu jest czarny minus. I w tym miejscu na rogu znajduje się nam niebieski. Tutaj na pewno zawsze będzie ten niebieski. Też jak Wam przy kupnie radio nie chce zadziałać, nie chce właśnie się włączyć, to możliwe, że jest to wina tego pinu. Tu akurat jest poprawnie, ale wystarczy go przesunąć na to miejsce, o tu. Robimy to tak samo jak w przypadku tamtej wiązki, czyli znajdujemy. No, tu są trochę inaczej te piny rozmieszczone, i tak to widać. Wkładamy konektor, znaczy jakąkolwiek drucik. Wyjmujemy tak i przekładamy go sobie tutaj, w to miejsce. Większość QuanLocków ma jednak tutaj umieszczone to, ale właśnie często się zdarza w tych radiach z Androidem, że jest to umieszczone w miejscu tutaj, na rogu, a wystarczy przesunąć o jedno miejsce na środek. Znaczy, tylko teraz ten konektor muszę z powrotem odgiąć tutaj, żeby ta blaszka się na pewno zapadła, żeby ten przewód tam nie wypadał. O, tego wyciągam, umieszczam tam, gdzie był. A, są piny w ten sposób, dobra. O, i mamy. I to jest gotowa wiązka. W zasadzie mogę Wam też pokazać, jak termokurczki działają. Będzie chwilę głośno.
I można to zrobić zapalniczką, ja mam opalarkę akurat. Znaczy opalarkę hotera, no ale to. I mam ładnie zaizolowane przewodziki. Ten przewód, jak widać, się trzyma, nie rozerwie się nam. I związki to w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, bo wiadomo, jest to upierdliwe, a nigdzie na internecie nie ma filmiku, jak to zrobić. Do zobaczyska.